Przede wszystkim, to Ignacy z Japonii. Jednym z najbardziej znanych zapożyczeń z japońskiego w języku polskim jest sake. Sake to jest rodzaj napojów alkoholowych i robi się z ryżu. Ja nie piję w ogóle i nie interesuję się tym, jaki napój jak się robi, ale sake jest znane poza Japonią. Jednak to słowo sake wymawiane przez Polaka dla Japończyków brzmi jak inne japońskie słowo, które oznacza coś całkiem innego niż sake. Sake, sake. Sake to brzmi jak sake, czyli łosoś po japońsku. Większość Japończyków wymawia sylabę ke trochę miękko, więc to brzmi bardziej jak sake, ale to słowo jest najbliższe temu polskiemu sake pod względem wymowy. W języku japońskim istnieje też słowo sake, które oznacza dowolny nabój alkoholowy, czyli to jest źródło słów zapożyczenia sake, ale kiedy Polak mówi sake, to brzmi bardziej jak łosoś. Tak się dzieje dlatego, że w języku japońskim intonacja zmienia znaczenie. Intonacja w języku japońskim polega na tym, że poszczególne sylaby są wymawiane albo nisko, albo wysoko. Teraz trochę będziemy odbiegać od tego sake, ale na przykład w języku japońskim są trzy często występujące słowa, które składają się z sylab ha i shi. Kiedy wyraz jest dwusylabowy, są trzy możliwe typy intonacji. Pierwszy – nisko-wysoko, drugi – wysoko-nisko, trzeci – nisko-wysoko. Pierwszy i trzeci mają tak samo nisko-wysoko, ale różnicę możemy zaobserwować po dodaniu partykuły. W pierwszym partykuła będzie wymawiana wysoko, a w trzecim – nisko. Hasi z pierwszym typem intonacji to jest krawędź, a hashi z drugim typem intonacji to są pałeczki, a hasi z trzecim typem intonacji to jest most. Hashiga ga arimasu to oznacza jest krawędź. Hashiga ga arimasu to oznacza są pałeczki. A hasi ga arimasu to oznacza jest most. W rzeczywistości zdanie jest krawędź jest raczej niemożliwe, bo najczęściej określa się, czego to jest krawędź, ale teraz na siłę zrobiłem, żeby efektywnie pokazać różnicę. My Japończycy właśnie w ten sposób rozróżniamy słowa, które pozornie wyglądają identycznie, a w piśmie rozróżniamy je zapisując każde z nich innym znakiem. Jeszcze raz, Hashiga Alimas jest krawędź. Hashiga Alimas są pałeczki. Hashiga Alimas jest most. Tak samo jest. Z sa w języku japońskim są dwa rzeczowniki, które składają się z tych sylab. Sa i ke. Jeden to łososie, a drugi to napój alkoholowy. Sake jako wosz ma drugi typ intonacji. Wysoko-nisko. Sa ke. A sake jako napój alkoholowy ma pierwszy typ intonacji. nisko wysoko Sa ke. A kiedy partykuła jest dodana, jest wymawiana wysoko. Sa ke. -ga. Kiedy Polak wymawia słowo sake, najczęściej pierwszą sylabę wyżej wymawia bo w języku polskim panuje akcent paroksytoniczny, czyli akcent na przedostatnią sylabę. Mimo, że polski system akcentu ma inne podstawy niż japoński system, jest tendencja, że akcentowana sylaba jest wyżej wymawiana niż reszta. Polak mówi o japońskim napoju alkoholowym, ale kiedy słowo sake jest wymawiane w taki polski sposób wysoko-nisko sake, to Japończycy odruchowo rozumieją, że to jest włosość. A tak przy okazji, w ogóle kiedy rozmawiamy o napoju alkoholowym po japońsku, forma sake rzadko występuje, naprawdę rzadko. Bo kiedy mówimy o napoju alkoholowym, najczęściej dodajemy przedrostek grzecznościowy o i mówimy o sake, a nie sake. Kiedy ktoś mówi samo sake po japońsku, brzmi mało elegancko. Na dodatek, kiedyś o tym nagrałem filmik, ale polskie słowo sake. Tłumaczymy na japońskie Nihonshu. Nihonshu to jest konkretny rodzaj napojów alkoholowych, który poza Japonią nazywają sake. A japońskie słowo sake odnosi się po prostu do każdego rodzaju napojów alkoholowych. Ale spokojnie, nawet jeśli powiesz sake wysoko-nisko, jeśli tylko wyglądasz na obcokrewca, którego językiem ojczystym nie jest japoński, Japończycy się domyślą, że mówisz o Nihonshu. Nie ma to się martwić. Po prostu chciałem przekazać, jak funkcjonuje akcent w języku japońskim. Teraz zaczynam przygotowywać obszerny materiał o japońskim systemie intonacyjnym, więc poczekajcie trochę, jeśli tego potrzebujecie. Cześć! Na koniec mała reklama. Prowadzę działalność muzyczną pod pseudonimem Kanaj. Mam na YouTube osobny kanał na muzykę Kanaj Music i tam można posłuchać mojej twórczości. W lipcu ukazała się nowa płyta pod tytułem Noori. Można jej posłuchać na YouTube, na muzycznym kanale i na serwisach streamingowych. Tutaj na górze macie link do muzycznego kanału, a na serwisach streamingowych możecie mnie znaleźć pod nazwą Himashikanai. Po szczegóły sprawdźcie opis tego filmu. Zapraszam.